Witam w nowym odcinku. Dzisiaj nietypowo zaczynamy od dziury wyciosanej w litej skale. Dzisiaj będziemy zwiedzać opuszczone samochody. Zwróćcie uwagę, jak ktoś tutaj pomysł zrobił, żeby to tak wyciosać. Jesteśmy w lesie, poza granicami naszego kraju. Będziemy zwiedzać opuszczone samochody, aczkolwiek ktoś tutaj podobno tego dogląda. Już naszym oczom ukazuje się pierwszy Ford, drugi tutaj też Ford. Na autach tak się zbytnio nie znam, więc nie będę tam opowiadał. No, Mercedesa to ciężko nie poznać. W sumie trzy Merole stoją obok siebie chyba. To są Mercedesy, nie? Fordy, a wszystko Fordy, kurde. A mówią, że Ford gówno warta. Jednak tego tutaj się trochę nazbierało. Zwróćcie uwagę, jakie tutaj... No nie mówię tych nowszych, ale na przykład ten Renault dosyć, dosyć fajnie wygląda. To są takie dosyć starsze auta. Zwróćcie uwagę, lakier zszedł, a dalej nie rdzewieje. I tak właśnie kiedyś robili te samochody, nie to co teraz. Proszę bardzo. I powiem ci, że jest tych samochodów trochę. Ale patrz, jak one w ziemię chłopie są wbite do połowy, ty. Czekaj, ja sobie tutaj... Już jesteś na kamerze, więc nie będę cię wycinał z materiału, bo nie chce mi się z to bawić.
Nie ma problemu.
No dobra. O, jakie tu ma naklejeczkę, tu widać, że chyba jakiś młody kierowca jeździł tym. Może nam się udało jakiegoś otworzyć. Fajnie by było zobaczyć. Niestety pozamykane są. Auto jest zaparowane w środku, widać jakieś części zapasowe. Jakieś lampy. Słuchajcie, przejdziemy trochę tam. Ten mi się podoba. Kurczę, można byłoby naprawdę fajnie odrestaurować taki samochód i go zrobić. Tu widać jakiegoś kombika. W sumie nawet dwa kombiki. O, nawet więcej kombików. Genialnie to wygląda. Naprawdę genialnie to wygląda. Ty, ale to jest auto z rejestracją.
Ale nie działa, nie jeździ.
Aha. Ameryka. Amerykańska flaga. Słuchajcie. Przejdziemy do przodu. Pełno części widać w środku. To wszystko Fordy. Wszystko to są Fordy. Niestety nie znam się na samochodach, więc nie wiem, jakie to są Fordy. Co? Fordy, widzę właśnie, że wszystko to są Fordy. Ale wybitnie stare samochody.
Wybitnie stare samochody. To na przykład ma tutaj dach nałożony jeszcze z jakiegoś innego auta. No słuchajcie, co dziwne, to są wszystkie pozamykane. Co to mnie zastanawia, czemu są pozamykane. A ten jeden ma klapę otwartą. Ty, ale to są takie... No. Nie, może siłowniki jeszcze trzymają. Zwróćcie uwagę, ile tu jest miejsca. Tyś widział, ile tu jest miejsca w tym aucie? Przecież kuźwa, to teraz to mówię, to kurduperki produkowane są. No to jest 1,20 m kurde szerokości między kołami. <laughs> Nie wiem, no zwróćcie uwagę, no ale naprawdę to... O szacun. Ty no taki na Urbex to by się zdał, chłopie, tu masz elektryczne szyby. No. Kurde, fajne. Naprawdę fajne. Kurde, nie przypuszczam, że to auto jest takie olbrzymie w środku. W ogóle zwróćcie uwagę na te relingi, jak to kiedyś było fajnie wykonane. Chrom. Kurczę, na bagażniku prowadnicę. Słuchajcie, udajemy się w głąb. Ja sobie tutaj przejdę na inny tryb zdjęcia, może czarno-białe zrobić. Widać kolejnego.
Muszę zrobić takie stoją właśnie, muszę.
Ty, ale to są chyba nawet te same modele, nie? Zwróć uwagę, skrzynia biegów kierownicy najprawdopodobniej. Nie widzę tu nie, lewarek musiał być, ale teraz go nie ma. Kurczę. Ty, ale... Przecież to auto ma kuźwa z 6 metrów długości.
To są amerykańskie Fordy.
Amerykańskie? No. To macie odpowiedź. Amerykański Ford.
Jakieś zdjęcie na statywie, mi się lubią statywy.
Tu już są nowsze auta.
Jestem ciekawy, jaka jest historia tych samochodów. Że one tu po prostu się znalazły. To jest kanał. Zwróćcie uwagę. Zrobiony z kamieni. Adi, patrzę tam. Tu jest drabina aluminiowa. I popatrzcie, to wszystko poprzykrywane. Ktoś tu kurwa dogląda tego. Widzisz? Ja nie wiem, czy ktoś tam nie mieszka.
Może mieszka.
O, tak to wygląda.
Jest zadbany domek, no.
No.
No to ktoś tu gonił, nie?
Ktoś tam mieszka.
Trzeba uważać.
Dobra, słuchajcie. Tu wam chciałem pokazać właśnie te samochody. Ale widzę, że tam najprawdopodobniej ktoś mieszka. I głupio by było, jakby nas ktoś złapał. Bo chciałem się wpuścić trochę głębiej. Po prostu udać tam, bo tam widzę, że pod dachem jest zaparkowany kolejny Ford. Ale ten dach jest dosyć tak mocno pozabezpieczony. Ale co jest dopiero takie niepokojące, tu jest postawiona drabina aluminiowa do góry. I wydaje mi się, że proszę, kolejny stoi. Takie najazdy zrobione. I wydaje mi się, że tu po prostu może ktoś być, no bo nawet dach widać, że jest zabezpieczony jakimiś plandekami. No widać, że się z kasą nie przelewa. Ale kilka takich cukiereczków to jest. Dosyć fajnych. Słuchajcie, zejdziemy tutaj w głąb tych samochodów, jeszcze sobie kilka zdjęć. I podejrzewam, że na tym skończymy tą eksplorację na dzisiaj. Czekaj chwileczkę. Weźmy. Będą ktoś tam mieszka. Bo dach jest pozabezpieczony, drabina aluminiowa stoi oparta o słup.
Ja to widzę to. Ja nie próbuję.
Czekaj. Czekaj, ja też sobie fotkę.
Właśnie też chcę tylko Agę widzę.
No wiem, tylko zawsze...
O, dobra.
Dobra, słuchajcie, no z tego miejsca się będę z wami żegnał. Fajnie chyba było te auto zobaczyć. No i co, do następnego odcinka. Na razie, cześć.